Cytologia to podstawowe badanie dla zdrowia kobiety. Proste i bezbolesne, może uratować nam życie. Pamiętajmy o tym.
Cytologia jest bardzo ważnym badaniem, dlatego że pozwala nam wykryć raka szyjki macicy na etapie przedinwazyjnym, czyli takim, kiedy pacjentka nie ma jeszcze żadnych objawów, natomiast choroba jest praktycznie w stu procentach uleczalna. To, co wielokrotnie pacjentki mówią, że nie chodzą do ginekologa, dlatego że nie mają żadnych objawów, to jest bardzo złe podejście do sprawy, dlatego że w przypadku raka szyjki macicy objawy świadczą już o bardzo zaawansowanym procesie nowotworowym. Świętokrzyskie Centrum Onkologii w ramach prowadzonych u siebie badań cytologii profilaktycznej oferuje pacjentce zarówno cytologię konwencjonalną, jak i cytologię płynną. Cytologia płynna jest to nowe wcielenie, to, to jest taka cytologia konwencjonalna po liftingu, czyli zmienił się tylko sposób konserwowania tego materiału, dlatego że w cytologii konwencjonalnej ten preparat był od razu rozprowadzany na szkiełko, natomiast tutaj ta szczoteczka jest zanurzona w płynie specjalnie do tego przygotowanym. Ten płyn następnie jest odwirowywany i uzyskujemy preparat, który jest lepszy pod względem technicznym, lepszy do oceny, bardziej wiarygodny.
Z bezpłatnej cytologii w ramach programu profilaktyki wczesnego wykrywania raka szyjki macicy może skorzystać każda pacjentka pomiędzy dwudziestym piątym a pięćdziesiątym dziewiątym rokiem życia. Pacjentka takie badanie może wykonać raz na trzy lata. Najważniejsze jest to, żeby pacjentka zgłosiła się na to badanie co najmniej cztery dni przed rozpoczęciem miesiączki i co najmniej cztery dni po jej zakończeniu. Istotne też bardzo jest to, żeby w ciągu czterdziestu ośmiu godzin przed badaniem cytologicznym pacjentka nie stosowała żadnych globulek dopochwowych, żeby pacjentka nie była badana ginekologicznie, nie miała wykonywanego U S G dopochwowego oraz żeby nie wykonywała żadnych płukanek.
Z badania cytologicznego specjaliści dowiadują się, czy pacjentka ma prawidłowe komórki nabłonka szyjki macicy, a jeśli nie, to jaki jest stopień nieprawidłowości.
W preparatach szukamy komórek dysplastycznych, zmian śródnabłonkowych małego stopnia, dużego stopnia i raków. Oceniamy również oprócz raków płaskonabłonkowych raki gruczołowe. Komórki dysplastyczne charakteryzują się trójwymiarowością i są takie właśnie charakterystyczne ułożenia tych komórek. Mamy bardzo dużą wykrywalność, dlatego że robimy korelacje histologiczno-cytologiczne i w zeszłym roku miałyśmy wykrywalność ponad dziewięćdziesiąt procent.
Dysplazja małego stopnia wymaga najczęściej kontroli, natomiast już średniego, dużego stopnia to są stany, które wymagają aktywnego leczenia, dlatego że jest już dosyć duże prawdopodobieństwo, że przejdą one w raka szyjki macicy. Jaka jest różnica pomiędzy dysplazją dużego stopnia a rakiem szyjki macicy? No przede wszystkim takim, że dysplazja jest jednak chorobą miejscową, czyli nie daje ona przerzutów, dlatego też nie trzeba jej na przykład leczyć chemioterapią. Jest to choroba, która jest miejscowa i zabieg chirurgiczny pozwala na całkowite wyleczenie pacjentki. W momencie, kiedy dochodzi już do rozwoju raka szyjki macicy, to jest to typowa choroba nowotworowa, czyli na przykład daje zdolność do naciekania narządów sąsiednich, typu na przykład pęcherz moczowy, typu odbytnica, i daje też zdolność do tworzenia przerzutów, co powoduje, że choroba jest ciężka do wyleczenia, a czasami nawet nieuleczalna.
Nie marnuj życia. Zadzwoń pod numer sześćset dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć zero zero trzydzieści trzy i umów się na bezpłatne badanie cytologiczne.
Dzień dobry, Świętokrzyskie Centrum Onkologii w Kielcach. Chciała się Pani umówić na badanie? Dobrze, proszę numer PESEL. Chciałaby Pani po południu. Mogę zaproponować najbliższy czwartek na godzinę siedemnastą. Gabinet sześć, poradnia ginekologiczna na parterze. Serdecznie zapraszam, do widzenia. Dzień dobry, zapraszam na badanie cytologiczne, które trwa tylko pięć minut.
Projekt Profilaktyka raka szyjki macicy jest dofinansowany z Europejskiego Funduszu Społecznego w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Świętokrzyskiego na lata dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego.